Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Na początku chciałabym podziękować dla przyjaciela, którego nick właśnie się teraz wyświetla. Bez niego nie dałabym rady, tym bardziej, że no, jak wiecie, zbanowano mi postać. Także dzięki za udostępnienie, zadanie tych boksów i naprawdę wielkie, wielkie kciuki w górę dla niego. I zaczynamy! Radzę zostać do końca. Serio? Co? No nie. Mam największego pecha na świecie. No ale dobra, liczę bardzo, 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 bardzo na te dwie osłonki. No to majątku nie zarobiliśmy. Aha, będzie za mało pereł, więc zaraz wracam. Okej, wróciłam. I uwaga, uwaga, ostatnia. No i to jest coś. Tak, to jest coś. <laughs> Okej, kochani, czemu chciałam, żebyście zostali do końca? Otóż tą drugą, ostatnią osłonkę oddam Wam. Jest ona do wygrania. Wystarczy, że wejdziecie w link, który jest tutaj w opisie i po kolei będziecie po prostu wykonywać kroki. To już wcześniej było w konkursach, to już Wam tłumaczyłam, także mam nadzieję, że sobie poradzicie. Jeśli nie, to śmiało pytajcie, chętnie Wam wyjaśnię w komentarzach. Także zaczynam konkurs. Koniec równo za 2 tygodnie. Dzięki za oglądanie. Cześć!